Grzyby są fa... Zaciekawiła Was opowieść o leśnym
Cześć Łukasz, a ty co, za pracą się stęskniłeś, że na urlopie dzwonisz?
Nie no, bez przesady, mam jeszcze jeden dzień wolnego. Z innej beczki dzwonię. Chciałem zapytać, jak wyszły nagrania.
A, chodzi ci. Nagrały się lisy, borsuki.
No to elegancko, chętnie obejrzę. Tymczasem wiesz co, ja muszę uciekać.
Okej, czołem.
Muszę zgarnąć kota. Już od wielu lat nie odnotowuje się przypadków zachorowania na wściekliznę u ludzi. Ostatni miał miejsce około roku dwa tysiące drugiego.
Mimo że od tego przypadku minęło już dwadzieścia lat, ze wścieklizną nie ma żartów. Wciąż jest to niebezpieczna choroba.
To tak zwana zoonoza, która przenosi się ze zwierząt na człowieka.
A głównym rezerwuarem wirusa są dzikie zwierzęta, takie jak wilki, lisy, sarny, wiewiórki i nietoperze.
No i niestety zwierzęta domowe, psy i koty.
W ostatnim czasie ma miejsce znaczący wzrost liczby wykrytych przypadków. Na Mazowszu na chwilę obecną zanotowano już sto dziesięć, a w samej Warszawie aż osiemnaście.
Do zarażenia człowieka dochodzi poprzez kontakt ze śliną chorego zwierzęcia lub przez ugryzienie.
A objawy są niespecyficzne, takie jak bóle głowy, gorączka, nudności,
Następnie pojawiają się porażenia mięśni.
wodowstręt i światłowstręt.
Ogólnie z chwilą pojawienia się pierwszych objawów zwykle jest już za późno na pomoc.
Dlatego ważne jest jak najwcześniejsze poinformowanie lekarza o fakcie pokąsania lub zadrapania przez zwierzę, co do którego nie ma pewności.
Szczepienie lisów poprzez wykładanie szczepionek znacznie zmniejszyło e, liczbę przypadków wścieklizny w Polsce.
Szczepionki stały się przełomem w zwalczaniu zoonozy. Przypominamy, że szczepienie psów jest obowiązkowe.
Oto to. A ostatnio wprowadzono dodatkowo obowiązek szczepienia kotów na zagrożonym terenie. Jak bronić się przed wścieklizną?
Najważniejsze, zaszczep swojego pupila. Wścieklizna to naprawdę groźna choroba. Co gorsza, może być przenoszona na człowieka.
Szczepienia zwierząt to tak naprawdę najbardziej opłacalny i najprostszy sposób na zapobieganie tej chorobie u ludzi.
Nie zbliżaj się do dzikich zwierząt. Nie dotykaj zwierząt żywych, a tym bardziej martwych. Pamiętaj, aby nie puszczać psa luzem w lesie. Bądź odpowiedzialny za siebie oraz za swoje zwierzę. Pies bez smyczy może być zagrożeniem dla dzikich zwierząt, dla mieszkańców lasu. Co gorsza, może w łatwy sposób zostać zraniony przez wściekłe zwierzę.
Ze wścieklizną nie ma żartów. To groźna choroba. Na szczęście możemy łatwo jej uniknąć, korzystając z tych kilku porad, które przytoczyliśmy. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zachęcamy do odwiedzania stron Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii z siedzibą w Siedlcach oraz Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Warszawie.